Cześć, witam ponownie w temacie odkurzacza. A więc tak, postanowiłem zrehabilitować się, bo nagrałem taki szybki filmik w moim stylu, tak byle jak, na szybko. Wielu osobom się to nie spodobało, tam troszeczkę nawet mnie, może nie hejtowali, ale tam no byli mocno niezadowoleni i w sumie mieli rację, przyznaję się do bicia. I stwierdziłem tak, że dam szansę <laughs> temu urządzeniu i postaram się zrobić tak po swojemu, e, może nawet nie recenzji, ale taki rzetelny test, obiektywny, bez żadnych tam moich e, dopowiedzeń, e, tak żebyście sobie sami wyrobili zdanie na, na temat tego urządzenia. E, nic nie będę mówił tutaj na temat... E, znaczy nie, no jedną rzecz tylko powiem, że ja kupiłem ten odkurzacz, już, już od razu mówię, to jest model e, P W D dwadzieścia B dwa. Ja go kupiłem w cenie, um, dokładnie chyba to było sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. I do tego dokupiłem też worki, ale w zestawie jest worek. Właściwie za chwilę pokażę, co jest w zestawie, pokażę wszystko, co jest. Tak, tak, żeby było w porządku. Dobrze, mam tutaj pudełko. Oczywiście pudełko nie jest istotne, ale na pudełku są napisane podstawowe parametry. Power consumption to jest zużycie, czyli to nie jest jak gdyby moc tego odkurzacza, tylko to jest um, moc, którą on pobiera. To jest tysiąc trzysta watów. Jest tutaj taki parametr, czyli to jest chyba moc ssania, dwieście airwattów. No i pojemność zbiornika tego metalowego to jest dziewiętnaście przecinek osiem litra. No i właśnie dostajecie to w takim pudełku. To jest już troszeczkę przykurzone. Zaraz Wam pokażę zestaw. Zestaw składa się tak z odkurzacza. Odkurzacz ma taką rączkę. Na razie tylko mówię, co jest w zestawie. Dobrze? Tak. Odkurzacz jak gdyby składa się, znaczy jak gdyby składa się w zestawie do, powiedzmy, jednostki centralnej są raz, dwa, trzy, cztery, pięć, a nawet pięć. Myślałem, że są, są cztery nóżki z kółeczkami, które mm, są mocowane na takie kliki specjalne. Jest rura, która jest podzielona na trzy części. No takich tam, nie wiem, to jest około trzydzieści, trzydzieści, nie wiem, czterdzieści centymetrów może. Jest taka rura, Może ją zmierzę później, to wam powiem, ile dokładnie ma. I taka końcówka ze szczotką. Ta szczotka tu jest, tu są dwa takie przyciski i ją, tą część, to jest taka gumka i tu są taki, powiedzmy, pędzelek z włosami, to można wyciągnąć i wtedy jest sama taka plastikowa końcówka. Instrukcja. Jest taki filtr. Ten filtr zakłada się, jak się, powiedzmy, odsysa wodę, z tego co doczytałem. Dobrze. Ja otworzę, bo ten odkurzacz już był używany. Jest w zestawie taki niebieski filtr i jest jeden worek papierowy, który ja postanowiłem wykorzystać. Ja dokupiłem worki takie jak gdyby bawełniane, w sensie takie białe, nie papierowe, tylko z materiału. Bo moim zdaniem uważam, że są, no, mi się bardziej podobają takie, takie worki. Nie wiem, czy są lepsze, czy gorsze, trudno mi powiedzieć. Ta jednostka główna, to tak jeszcze pokażę, jak wygląda. Tu ma rączkę, tu ma przycisk zasilania zero jeden, tu jest wydmuch, tu jest wejście, czyli tutaj odkurzacz ciągnie. Odkurzacz ma taką funkcję, że tą rurę można tutaj podczepić i może działać jako dmuchawa. Co jest jeszcze takiego tutaj ciekawego? Te rzeczy, o, można sobie tak tutaj, powiedzmy, albo tak tutaj przymocować. To jest rura. Może wam pokażę tak mniej więcej, jak wygląda. Ma takie mocowanie, tak wygląda mocowanie. No i tak wygląda rura. Tak wygląda rura ssąca. No, spróbuję ją tak tutaj, żeby może mi się uda. Brakuje mi ręki. Podczepić. Dobra, może. No, dobrze. Tak wygląda zamocowana rura. Dobrze, jeszcze pokażę. O, tu jest tabliczka znamionowa, może komuś się coś przyda, sobie zatrzyma. I pokażę wam w-, wykonanie. Dokładne wykonanie tutaj, tak żeby było z bliska widać wszystko, jak jest wykonane. Co jeszcze mogę tak od siebie dodać, że mm, tu trzymam go ręką, odkurzacz nie jest ciężki. Nie jest ciężki. I moim zdaniem jest lekki, znaczy gdzieś mam wagę, yy, ale nie wiem. No musiałbym zważyć. No przepraszam. No, yy, może tam gdzieś w parametrach jest, jest opisany, ale nie jest ciężki, jest leciutki. Yy, oczywiście jest instrukcja.
Akurat firma Lidl daje instrukcję zawsze, raczej, a inni producenci to różnie. Nie wiem. Dobrze. Jeszcze go otworzę. Otworzę i pokażę Wam, jak to jest skonstruowane tutaj od środka. Od środka to wygląda mniej więcej tak. Ściągnę ten filtr. Znaczy filtr. No tak, w pewnym, w pewnym sensie jest to filtr. No i tu jest taki właśnie system zasysania powietrza. A w środku, e, dobra, ja ten worek o, mm, ściągnę. E, worek jest już troszeczkę zapełniony, bo był kilka razy. <laughs> Dobrze, nawet zobaczcie, zostało mi takie kółko. Ja go nie wyciągnąłem, zapomniałem. E, I tak, ten element jest wykonany ze stali nierdzewnej i powinien być szczelny, a to sprawdzimy. Ten wylot ma taką specjalną konstrukcję, że powietrze leci tak jak gdyby troszeczkę w dół. Worki. Nie wiem, czy ktoś produkuje takie worki oprócz Lidla, ale mają taki kształt tego, tego mocowania i tu jest taka, powiedzmy, gumka, która ma właściwości uszczelniające. Ale przypuszczam, że tak naprawdę to, bo tutaj nie ma jakiegoś takiego specjalnego mocowania, czyli tak naprawdę tu chyba podejdzie każdy worek, który ma taki otwór. I jeszcze tutaj tak dodam, że ogólnie to ten jak gdyby moduł silnika montuje się na takie, takie klipsy, zatrzaski. Yy, dobrze. Yy, tak. Jeszcze tak może pokażę go w całości, żeby go było widać dokładnie. Dobrze, tak z zakadru powiem, bo tam <laughs> ciężko będzie mi wejść. Odkurzacz mamy poskładany. Rura prezentuje się tak. Wszystko to jest tworzywo sztuczne. Dobrze. Zrobimy taki pierwszy test. To, jest, to będzie taki po prostu naj, najlżejsze, co może być dla każdego odkurzacza, czyli takie, powiedzmy, brudy przy okazji, znaczy brudy, no taki tam kurz, pyły, to co się zbiera, tak opada, że tak powiem, nic, nic ciężkiego, nic jakiegoś takiego e, specjalnego. E, przy okazji zobaczymy, to znaczy wy zobaczycie, może to, to, to ciężko to oddać przez, przez kamerę i przez e, film, ale e, może będziecie jakieś tam wyciągniecie wnioski na temat, jak on głośno chodzi.
Dobrze, myślę, że test zaliczony pozytywnie. Teraz zrobię taki trochę dziwny test, ale może on coś wam pokaże. Nazwię go test ziemi. <laughs> Dobrze, tu mam na podwórku taką fajną ziemię z humusem, tak, taki, taką lepszą i na moje oko tego jest tutaj, myślę, że około pół, pół kilograma, czyli to jest ziemia z różnymi tam takimi organicznymi cząsteczkami. Dobra, włączamy i jedziemy. Dobrze, myślę, że test ziemi też jest zaliczony. Znaczy ziemia jest rozsypana, była na takiej gładkiej powierzchni, czyli no myślę, że to są takie łatwe warunki, ale, ale test zaliczony. Kolejnym testem będzie test dywanika okrągłego. To jest taki specjalny dywanik, który ja go tutaj sobie depczę od jakiegoś czasu, czyli ten brud tu jest mocno <laughs> wdepnięty, można by to tak powiedzieć, nie po polsku. I zobaczymy, jak ten odkurzacz sobie poradzi z tym. Aha, jeszcze dodam, że ja tutaj tej szczotki w ogóle nie ściągam, zostawiam tą szczotkę tak jak jest. Po prostu, bo myślę, że wielu osobom się nie będzie chciało odczepiać tej szczotki. Dobrze. Zaczynamy.
Dobrze, zobaczcie, czy to będzie widać. Dywanik okrągły o kolorze zielonkawym, oliwkowym wygląda tak. Dobrze, moim zdaniem test zaliczony bardzo dobrze. Teraz zrobimy test wody, ale musimy odkurzacz przygotować. Do testu wody ściągnę tutaj tą szczoteczkę, bo myślę, że um, on nie będzie mógł tak ciągnąć z, z tym razem z tą gumką, ale zobaczymy. Dobrze, mam tyle wody. Yy, nie pamiętam, jaka to jest pojemność tego, ale to jest chyba też około ponad pół litra wody. Ładnie rozlewamy sobie wodę. Dobrze. Nie wiem, czy tą wodę widać, bo ta woda jest przezroczysta. Ale może pokażę Wam za chwilę, jak ona wygląda w odkurzaczu. To jedziemy, startujemy. Dobrze. Test wody jeszcze nie jest zakończony, bo mm, tak, wodę zebrał. A teraz Wam pokażę, o, żeby było widać. Woda jest, zbiornik nie przecieka. Dobrze, zakładam. No chciałem powiedzieć, że test wody przeszedł pomyślnie. Ja myślę, że to nie jest jakiś tam może profesjonalny test, ale może jakoś tak zobrazuję, że tak powiem, może nawet nie chodzi o wady, zalety, tylko o możliwości tego odkurzacza. To jeszcze tu tak dodam, ale zamknę tutaj te mocowania.
Odkurzacz dosyć łatwo i, i fajnie na tych kółkach się przemieszcza. Yy, tu bym chciał zwrócić uwagę na kabel, który yy, tam w opisie jest, z tego co pamiętam ma cztery metry. Według mnie jest bardzo krótki. Yy, Dobrze. I jedną jeszcze rzecz yy, może spróbuję przetestować, którą, którą właśnie jest dosyć ciekawą opcją. Rurę przepinam tutaj do wylotu, bardzo ładnie pasuje. I przenosimy się na stanowisko do dmuchania. Takie trochę prowizoryczne. Dobrze. Włączam. Tu jest rura. Odkurzacz jest z tyłu, go nie widać, ale... Dobrze. Myślę, że test zaliczony bardzo pozytywnie. No dobrze, mam nadzieję, że test Wam będzie się podobał. Mam nadzieję, że też będzie bardzo obiektywny, bez żadnych sugestii, bez tam jakiegoś jęczenia czy polecania. No, czy chcecie kupić taki odkurzacz, to już musicie sobie sami zadecydować. Ja Wam nie powiem. No, no to tyle. Dziękuję <laughs> za oglądanie. Jeżeli komuś się podobało, to ok. No, no dobra, to ja z, z mojej strony tutaj też przy okazji chciałem troszeczkę sprawdzić światło nowe, bo myślę, że już będzie troszeczkę lepiej, ale to jeszcze tutaj będzie dopracowane. Dobrze, no pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, cześć.